Cześć i czołgiem. Dziś powiemy sobie o butach. Pozwólcie, że ściągnę mój egzemplarz. Są to buty nie byle jakie, bo ze mną na szlaku już od 4 lat. Patrzę nie tam, gdzie trzeba. Nie zwracajcie generalnie uwagi, bo testuję nową kamerę i patrzę w lampkę zamiast w obiektyw, ale przyzwyczaję się z czasem. Haix Airpower X21, czyli te buty, których używam najczęściej, które mam na sobie podczas prowadzenia szkoleń survivalowych, jak również podczas moich wypraw. Były ze mną m.in. w Norwegii. No i teraz chciałbym podzielić się z Wami moimi spostrzeżeniami na temat tego obuwia. No, nie będę ukrywał, że są to moje ulubione buty, więc może pojawić się tutaj dużo plusów, ale zauważycie również minusy, bo one niestety są, nie ma butów idealnych. Natomiast sam fakt tego, że mam je ze sobą już 4 lata, mówi sam za siebie. Świadczy przede wszystkim o wytrzymałości tego obuwia. A jak z pozostałymi aspektami? No o tym właśnie w dzisiejszym odcinku. Na potrzeby tego odcinka butów nie pastowałem, nie polerowałem. Chcę, żebyście zobaczyli wszystkie uszkodzenia, jakie powstały tutaj na przestrzeni 4 lat. I co ciekawe, jest ich stosunkowo niewiele. No powiecie, że oszczędzałem buty, że może jakiś bushcrafcik, spanie gdzieś po krzakach i buty były tak naprawdę na nogach tylko dla bajeru, bo podjeżdżałem samochodem na miejscówkę. No otóż nie do końca tak. Tych butów używałem na moich szkoleniach survivalowych. No a kto był, ten wie, że moje szkolenia opierają się nie na siedzeniu na dupsku, a raczej na ciągłym marszu w terenie. Sporo jest tam nawigacji między innymi, pokonywania przeszkód terenowych, takich jak zawalone pnie drzew. W tych butach przekraczałem rzekę, wspinałem się po skałach, oczywiście nie po pionowych ścianach, bo do tego służy inne obuwie. Natomiast właśnie eksplorowałem teren głównie, czyli buty były narażone cały czas na zniszczenia. No i możecie zaobserwować, jak wyglądają właśnie po 4 latach. Przyjrzyjcie się strukturze skóry. Widać, że jest wytarta, a to oznacza, że używałem tych butów dość intensywnie. Oczywiście żadna naturalna skóra, bo mówimy tutaj o naturalnej skórze bydlęcej, nie jest odporna na przetarcia, więc z czasem to jest normalne, że te buty z czasem się wytarły, że są tutaj przetarcia na tym obuwiu, co możecie zaobserwować na zbliżeniu. Widzieliście na niektórych odcinkach, jeżeli śledzicie kanał Adventurer, że potrafiłem w tych butach wejść po kostki do wody, na chwilę oczywiście. Czy to też czekałem, aż fala przypłynie, zaleje mi buty, czy też wchodziłem do kałuży. Stopa pozostawała w tych butach sucha. To jest naprawdę coś niespotykanego, jeżeli chodzi o buty taktyczne, no bo to są buty taktyczne, nie typowo trekkingowe, ale właśnie takie wojskowe, czy też dla służb. I to jest dosyć ciekawe, bo to nie są buty przeznaczone w teren. Muszę Wam się przyznać, że ja wybierając te buty trochę ryzykowałem. No dlaczego? Bo miałem doświadczenia z butami typowo trekkingowymi, które O których producent mówił, że są wodoszczelne, natomiast wodoszczelne nie były. No i nieważne, jaka tam była zastosowana, czy jakaś autorska membrana, czy był to Gore-Tex, to te buty po czasie takiego mojego survivalowego użytkowania zwyczajnie przemakały. Wystarczyło, że wyszedłem gdzieś poza szlaki, w wysoką trawę, mokrą trawę, te buty za chwilę były mokre, tak samo w mokrym, wilgotnym śniegu. Szukałem czegoś, co da mi dużą wodoodporność, większą niż standardowe buty trekkingowe, a jednocześnie czegoś, co będzie oddychało, w czym stopa mi się nie zapoci. No przecież kaloszy nie będę na długie marsze nosił, bo zwyczajnie stopa się w takim obuwiu poci, nie są to też buty do końca wygodne. No i znalazłem właśnie taki złoty środek. Te buty oddychają, jest tutaj specjalny system cyrkulacji powietrza. Jednocześnie są bardzo wodoodporne w mokrym śniegu, w trawie mokrej, radzą sobie bardzo dobrze. Dodatkowo wygoda. To są najwygodniejsze buty, jakie kiedykolwiek miałem na stopach. No ja nie mówię oczywiście tutaj o jakichś adidaskach, gdzieś wychodzimy sobie, wiadomo, na miasto, czy też na wieś, gdzie kto mieszka. Wiadomo, że buty sportowe będą najwygodniejsze, natomiast jeżeli mówimy już o butach takich taktycznych, wysokich, ponad kostkę, to to są najwygodniejsze buty, jakie miałem kiedykolwiek na nogach. Nie ma w tym ani krztyny przesady, żadnych otarć, żadnych pęcherzy w tych butach się nie nabawiłem. No ale popatrzmy na dół, co tutaj się dzieje. No i tutaj będzie pierwszy minusik, o którym muszę powiedzieć. O ile mamy tak bardzo dobrą jakościowo skórę bydlęcą, mamy tutaj membranę Gore-Tex również, o tyle, no podeszwa, no jakby to wam powiedzieć, ona nie jest zła, bo nie popękała w żadnym miejscu, przyjrzyjcie się zresztą. Podeszwa nie popękała. Natomiast jak widzimy, no po tych 4 latach zaczęła się ścierać. Szczególnie widoczne to jest tutaj na pięcie. No po 4 latach mało które buty tak naprawdę wytrzymują dłużej, jeżeli chodzi o podeszwę. No jeżeli byłby tutaj Vibram, mogłyby wytrzymać dłużej i też zastrzeżenie do tej podeszwy moje jest takie, że o ile w terenie radzą sobie te buty bardzo dobrze, to jeżeli wejdę już na jakąś skałę, szczególnie taką wilgotną, to potrafią się te buty ślizgać i trzeba to mieć na uwadze. To zaobserwowałem przede wszystkim w Norwegii na Preikestolen, kiedy po prostu wspinaliśmy się już tam poza szlakami, po takim skalistym podłożu, te buty rzeczywiście się dosyć mocno ślizgały i trzeba to mieć na uwadze. Natomiast w terenie, w lesie te buty są niezastąpione, jeżeli chodzi o tą podeszwę, bardzo dobrze trzymają się podłoża. Membrana Gore-Tex plus skóra dają wodoodporność, no i wytrzymałość tych butów. Wytrzymałość to jest bardzo duży plus, bo jak widzicie, przez 4 lata używania, ja tutaj nie mówię już o takich otarciach zwykłych tej skóry, bo na tym nie będziemy się skupiać, to jest normalne, ale jeżeli miałbym znaleźć cokolwiek, o, na tym bucie, Ten but jest bardziej zniszczony, od razu mówię, dlatego jego właśnie prezentuję. No bardziej zniszczony, one nie są zniszczone, natomiast jakieś uszkodzenia tutaj widać. I popatrzcie na przykład tutaj. Tu jest rozcięcie, nie pamiętam nawet jak ono powstało, prawdopodobnie na skutek kontaktu z jakąś ostrą skałą. Powstało rozcięcie, natomiast ono nigdzie tutaj głębiej nie wchodzi, jest powierzchowne tylko. Mimo że głębokie, to powierzchowne i to jest właśnie tutaj istotne, że te buty możemy naprawdę zaciąć głęboko na skórze, a i tak to rozcięcie nie pójdzie na wylot. Dlaczego ono akurat tutaj nie poszło dalej, mimo że jest naprawdę głębokie? Dlatego, że no i tutaj pojawia się jeden z minusów, jak dla mnie minusów tego obuwia, tutaj jest blacha. Po pierwsze, na lotnisku, jeżeli gdzieś się wybieramy, no to trzeba będzie te buty ściągnąć, bo na bramkach zaczną pikać. Po drugie, ta blacha w warunkach, jeżeli mamy szeroką stopę, akurat ja tego nie zaobserwowałem, ale podejrzewam, że tak może być, no przy minusowych temperaturach ta blacha może wyziębiać nam stopy, jeżeli mamy szeroką stopę i ona wypełnia cały tutaj przód buta. Natomiast ja mam stopę, no ani przesadnie szeroką, ani przesadnie wąską. Tutaj jest naprawdę dużo po prostu miejsca z przodu. I ta przestrzeń jest i ten but stopy nie wychładzał, przynajmniej u mnie. Natomiast teoretycznie mogłoby się coś takiego zdarzyć, dlatego że tu jest blacha, która po prostu chłodną temperaturę będzie kumulować. Natomiast ja tych butów używałem w zimie, przy minusowych temperaturach i było mi w stopy ciepło. Oczywiście ubierałem do tego ciepłe skarpety grube. No ale muszę o tym wspomnieć, żebyście wiedzieli. I tak, jest ta blacha, no i ta blacha, ten prawdziwy minus taki tej blachy z przodu, to jest to, że te buty są po prostu ciężkie. One są ciężkie jak na buty trekkingowe, jak na buty taktyczne, z jakimikolwiek bym nie porównał, one będą najcięższe. No i jeżeli jest to dla nas problem, jeżeli nie jesteśmy nawykli do marszy długodystansowych z obciążeniem, no to możemy po czasie ciężar tych butów poczuć. Większość butów, jakie miałem, jakie testowałem, rozwalała się w ten sposób, że odchodziła tutaj podeszwa od reszty buta. Albo z przodu się to działo, albo z boku. Po czasie ta podeszwa całkowicie odpadała, bo ja to kleiłem jeszcze, ale to później się rozwalało z powrotem. W tych butach nie ma tego problemu. Tutaj nigdzie ta podeszwa, no popatrzcie sami, nigdzie nie odchodzi. Po 4 latach używania tutaj wszystko jest szczelne. Nie ma żadnych szczelin między butem a podeszwą. I ja wiem, że ja strasznie zachwalam te buty w tym odcinku, mimo że tych kilka minusów się znalazło. No ale tak na zdrowy rozsądek, co sami byście powiedzieli o butach, które nosicie od 4 lat, których używacie intensywnie w terenie, które was dotąd nie zawiodły, które się nie rozwaliły, które są wodoodporne, które są wygodne, najwygodniejsze, jakie kiedykolwiek nosiliście. Co ja mam powiedzieć? Czy ja mam na nie narzekać? No byłoby to trochę dziwne, tak więc dzisiaj odcinek taki trochę No zachwalający te buty. Niemniej jednak należy pamiętać o minusach, o tym, że jest tutaj blacha, czyli buty są ciężkie, nie są to lekkie buty trekkingowe. Należy pamiętać również o tym, że ta podeszwa może się na skałach ślizgać, jak również o tym, że są to buty drogie. Nie będę Was oszukiwał. Ja te buty dostałem do testów, tak więc mnie to jakoś szczególnie nie dotknęło. Natomiast te buty kosztują, wtedy kosztowały prawie 800 zł, nie wiem jak jest teraz. I wtedy na pewno tyle bym nie dał za te buty. Dlaczego? Ja wtedy bazowałem na butach za 200, za 300 zł, maksymalnie za 300. Te buty się rozwalały. Rekord to były Magnumy, które rozpadły się po pierwszym wyjściu w teren. Natomiast były też buty, które wytrzymały pół roku. Rekordem były te oryginalne, takie pierwsze kupczaki. Buty słynące jako buty pancerne dla jednostek specjalnych. Te buty wytrzymały ze mną rok, dokładnie rok. Natomiast te buty Haix Airpower X21 wytrzymały 4 lata. Jak one rzeczywiście wyglądają, w jakim są stanie po 4 latach użytkowania. I ja w zasadzie nie muszę tutaj mówić nic więcej, bo to jest najlepsze świadectwo. Zobaczcie sobie film na kanale Adventurer z chodzenia po rzece sprzed 4 lat. To jest dowód na to, że już wtedy te buty miałem. Następnie sobie przejrzyjcie wiele kolejnych filmów. Zazwyczaj te buty miałem na nogach. Tak więc naprawdę tutaj nie ściemniam. Znaczy, ja nigdzie nie ściemniam, żeby nie było, bo ja wiem, że część z was tak sądzi, że ja ściemniam, że mówię, o super produkt, prawda? No ale co ja mam powiedzieć? Co wy byście powiedzieli o butach, których używacie przez 4 lata, które nigdy was nie zawiodły, które są no bliskie ideałowi, ale jednak trzeba pamiętać o tym, że to jest blacha, że są dosyć ciężkie, że ta podeszwa potrafi się na skałach ślizgać. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcielibyście kolejnych recenzji takich no już bardziej po roku, bo mało mam takich rzeczy, które wytrzymały ze mną aż 4 lata. No chyba że chcecie zobaczyć coś, co się rozleciało. Nie wiem, czy mam to jeszcze, bo ja zazwyczaj takie rzeczy po prostu wywalam. Ale jeżeli chcielibyście zobaczyć coś takiego, co się rozleciało w czasie użytkowania, to dajcie znać, poszukam czegoś takiego, może mam jeszcze gdzieś schowane. Natomiast kolejny odcinek tutaj na kanale, to będzie odcinek na pewno będą to jakieś testy sprzętu, jakaś recenzja. Natomiast jeszcze następny to będą gadżety. Znowu kolejny miesiąc gadżetów. No i teraz dajcie w komentarzach propozycje na temat tego, jakie gadżety mogłyby to być. Czy właśnie zrobić tak, jak mówiłem wcześniej. Proponowałem Wam odcinki ze sprzętem typowo letnim czy też wiosennym. No ale przecież możemy to zrobić w formie gadżetów, na przykład gadżety na wiosnę, gadżety na lato. Jeżeli podoba Wam się ten pomysł, dajcie znać w komentarzach i oczywiście pamiętam o mojej propozycji odcinka, gdzie wyruszam w teren na 2 dni Kompletnie bez niczego, tylko z tym śmiesznym zestawem survivalowym od Milteka. Czy on się do czegokolwiek może przydać? No zobaczymy. Oczywiście będę musiał przenocować w terenie. Noce są jeszcze chłodne, dzisiaj było chyba 0 stopni nawet. Tak więc no, zapowiada się naprawdę ciekawie, tym bardziej, że nie zabiorę ze sobą ani śpiwora, ani żadnego schronienia, tylko właśnie ten mały zestawik. Ten odcinek pojawi się niebawem na kanale Adventurer, a tymczasem na razie trzymajcie się czołgiem i do kolejnego odcinka.